Czyta Kasia Beczek. Mamo, baja. Dobranoc, aniołki na noc. Dobranoc, aniołki na noc. Dobranoc, aniołki na noc. Matka Boża przy łóżku, a Pan Jezus w serduszku. Amen. Bądź pochwalony, bądź pochwalony, Boże na niebie, całym swym życiem chwalimy Ciebie. Za każdy z tylu cudownych stworzeń, za chmury, gwiazdy, dzięki Ci, Boże. Za cud stworzenia, za oceany, za tatusiów i nasze mamy. Że kwitną kwiaty, że rosną drzewa, że górski strumień w kamieniach śpiewa, że nad łąkami lecą motyle, za wszystkie, Boże, dziękuję chwile. Kiedy rano budzę się, kiedy rano budzę się, o szczęśliwy dzień, Boże, proszę Cię. Anioł stróż niech broni mnie od wszystkiego, co jest złe. Amen. Mój ukochany Boże, mój ukochany Boże, wiem, że Ty wszystko możesz. Z serca proszę Cię całego, miej w opiece mnie małego. Naucz mnie żyć tak, jak trzeba i zaprowadź mnie do nieba. Amen. Za sen spokojny, za sen spokojny, za noc przespaną. Dzięki Ci, Boże, na niebie. Pierwsze me myśli, budząc się rano, obracam w górę do Ciebie i błagam, pozwól, bym przez dzień cały mógł wszystko robić dla Twojej chwały. Chcecie jeszcze raz? Proszę. Dobranoc, aniołki na noc. Dobranoc, aniołki na noc. Matka Boża przy łóżku, a Pan Jezus w serduszku. Amen. Bądź pochwalony, bądź pochwalony, Boże na niebie, całym swym życiem chwalimy Ciebie. Za każdy z tylu cudownych stworzeń, za chmury, gwiazdy, dzięki Ci, Boże. Za cud stworzenia, za oceany, za tatusiów i nasze mamy. Że kwitną kwiaty, że rosną drzewa, że górski strumień w kamieniach śpiewa, że nad łąkami lecą motyle, za wszystkie, Boże, dziękuję chwile.
Kiedy rano budzę się, kiedy rano budzę się, o szczęśliwy dzień, Boże, proszę Cię. Anioł stróż niech broni mnie od wszystkiego, co jest złe. Amen. Mój ukochany Boże, mój ukochany Boże, wiem, że Ty wszystko możesz. Z serca proszę Cię całego, miej w opiece mnie małego. Naucz mnie żyć tak, jak trzeba i zaprowadź mnie do nieba. Amen. Za sen spokojny, za sen spokojny, za noc przespaną. Dzięki Ci, Boże, na niebie. Pierwsze me myśli, budząc się rano, obracam w górę do Ciebie i błagam, pozwól, bym przez dzień cały mógł wszystko robić dla Twojej chwały. Dobranoc, aniołki, słodkich snów.